Cześć! Dzisiaj na warsztat bierzemy sprzęt, który powinien zainteresować każdego, komu duże ekrany kojarzą się bardziej z graniem niż z oglądaniem. sześćdziesięciopięciocalowy telewizor Hisense z serii E siedem N Q Pro z ekranem Q L E D, rozdzielczością cztery K Ultra H D, a do tego z kosmicznym odświeżaniem na poziomie stu czterdziestu czterech herców. Jeśli zależy Wam na płynnej rozgrywce bez najmniejszych opóźnień i obrazie, który wbija w fotel, to zdecydowanie musicie sprawdzić ten telewizor. Ale bez obaw, da się tu też całkiem przyjemnie obejrzeć serial albo nasz ulubiony sport. Odświeżanie na poziomie stu czterdziestu czterech herców. Niektórym z Was pewnie to nic nie mówi, ale jak ktoś gra, szczególnie w gry sieciowe, które wymagają szybkiej reakcji, to przyjmie te informacje z zadowoleniem, bo dzięki takiemu odświeżaniu gry wyglądają niezwykle płynnie, a dodatkowo każdy nasz ruch padem, czy tam nawet myszką, bo przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podpiąć tu peceta, znajduje błyskawiczne odwzorowanie w tym, co dzieje się na ekranie. Zobaczcie też, jak ten ekran wypada w porównaniu z prezentowanym już u nas modelem U sześć N Q. Ale ten telewizor Hisense idzie o krok dalej z funkcją Game Mode Pro, która dodatkowo ogranicza input lag i eliminuje rozmycie obrazu. W praktyce oznacza to, że masz przewagę nad przeciwnikami, szczególnie w dynamicznych grach F P S czy wyścigach, gdzie liczą się ułamki sekund na reakcję. Dodatkowo dzięki technologii V R R możesz zapomnieć o irytujących glitchach czy tearingu. Po prostu sobie grasz i nic Cię nie obchodzi. Kolejną świetną funkcją stworzoną specjalnie z myślą o graczach jest Game Bar, czyli takie podręczne menu dostępne bezpośrednio z poziomu gry. Dzięki niemu szybko dostosujesz najważniejsze parametry obrazu, takie jak jasność czy proporcje ekranu, bez konieczności przerywania rozgrywki. Co więcej, Game Bar pozwala na bieżąco śledzić kluczowe informacje, jak na przykład liczba F P S-ów. Bardzo spoko. W grach ważny jest też dźwięk, żeby na przykład dobrze orientować się, gdzie konkretnie znajduje się przeciwnik. Mamy tu technologię Dolby Atmos, która sprawia, że odgłosy otoczenia, kroki przeciwników czy efekty specjalne dosłownie otaczają nas ze wszystkich stron, szczególnie na słuchawkach. Ale wisienką na torcie jest wbudowany subwoofer zapewniający głęboki, mocny bas. Dzięki temu usłyszysz każdą eksplozję albo wystrzał, tak jakby działo się to wszystko tuż obok ciebie. Ale to nie jest telewizor tylko dla graczy, bo mamy tu pełen pakiet technologii i funkcji, które po prostu czynią z tego Hisense'a uniwersalny, multimedialny kombajn dla całej rodziny.
O jakości obrazu nie będę się tutaj za dużo rozwodził, bo to jest ekran Q L E D, czyli mamy dobre czernie i świetny kontrast, więc w tym obszarze nie ma na co narzekać. Dzięki technologii Quantum Dot zobaczycie na ekranie miliardy realistycznie odwzorowanych kolorów i odcieni, które ożywią każdą scenę. Do tego telewizor wyposażono w pełne, wielostrefowe podświetlenie matrycy. Co to dla Was oznacza? Przede wszystkim znacznie głębszą czerń, większy kontrast i brak denerwujących poświat. Wszystko wygląda ostrzej, bardziej realistycznie i po prostu przyjemniej dla oka. Telewizor świeci też z jasnością około pięciuset luksów, więc w słoneczny dzień zagramy w mroczną grę, co się ceni. Nie zabrakło oczywiście też inteligentnych rozwiązań wykorzystujących sztuczną inteligencję. Znajdziecie tu choćby jedną z najlepszych technologii H D R, czyli Dolby Vision I Q. To jest takie inteligentne rozwiązanie, które w czasie rzeczywistym dostosowuje jasność, kontrast i kolory do warunków panujących w pomieszczeniu. I oglądając film lub serial zawsze macie pewność, że obraz jest idealnie zoptymalizowany, nieważne czy jest południe, czy późny wieczór. Jest też inteligentny tryb sportowy czy tryb Filmmaker, które potrafią dostosować parametry ekranu do tego, co akurat oglądacie, niezależnie czy jest to klasyczne kino, czy mecz. Na koniec słowo o systemie VIDAA. Powiem krótko, on po prostu płynnie działa i to jest najważniejsze. Macie tutaj błyskawiczny dostęp do popularnych aplikacji streamingowych i wszystko możecie obsługiwać za pomocą głosu. Po polsku. Aktualną cenę telewizorów Hisense z serii E siedem N Q Pro znajdziecie na max elektro kropka p l. Szukajcie ich też w stacjonarnych sklepach Max Elektro w Waszym mieście. Zapraszamy!